Jak stworzyć profesjonalne portfolio w Canva? Przede wszystkim zalecam, abyś założył konto w Canva, ale jeśli jesteś studentem i posiadasz uniwersytecki adres e-mail, zarejestruj się jako student, ponieważ daje Ci to dostęp do licznych funkcji, które normalnie są całkowicie płatne, co oznacza, że musiałbyś uiścić opłatę, aby z nich skorzystać. Ale jeśli nie chcesz płacić i jesteś studentem, możesz uzyskać dostęp do wersji powiedzmy premium Canva, ale jako student. Teraz, gdy już będziesz zarejestrowany w Canva, zostawię Ci link w opisie, niezależnie czy korzystasz z laptopa, komputera stacjonarnego, Maca, iPada, skądkolwiek chcesz i pojawi Ci się takie menu. Aby to zrobić, należy wejść tutaj, gdzie jest napisane szukaj milionów szablonów, kliknąć na to, a następnie wyszukać słowo portfel. Pojawią się różne rodzaje portfeli i polecam, aby w zależności od tego, jaki portfel chcesz stworzyć, dodać odpowiednie słowo. W tym przypadku, ponieważ jest to portfolio osobiste, czyli dotyczące marki osobistej, szukasz w ten sposób portfolio osobiste i klikasz tutaj. Gdy to zrobisz, pojawią się wszystkie dostępne szablony, które możemy wykorzystać do stworzenia Twojego portfolio. Teraz może się zdarzyć, że te, które się tutaj pojawią, nie przypadną Ci do gustu, więc wrócimy na początek i przejdziemy do tej ikony, która wygląda jak opcje, następnie klikniemy na nią i pojawi się to tutaj. Teraz przejdziemy do miejsca, gdzie jest napisane kategoria i pojawi się to tutaj. Kategorie służą do określenia rodzaju szablonu, który chcemy, na przykład może chcemy prezentację w układzie poziomym lub może tutaj post na Instagram w formacie poziomym lub możemy wybrać portfolio online, czyli takie, które możemy udostępniać innym osobom. Wybieramy rodzaj portfolio, który się tu pojawia i zobacz, że projekt się zmienia, ale możemy to też zmienić, klikając tutaj, gdzie jest napisane styl. Możesz wybrać typ portfolio, który chcesz. W tym przypadku może to być nowoczesne, profesjonalne, minimalistyczne, proste lub kreatywne, w zależności od branży, w której się znajdujesz. Zatem po prostu wybierasz tutaj ten, który preferujesz. W moim przypadku wracam tutaj i podoba mi się minimalistyczny styl projektowania, więc decyduję się na ten i tutaj pojawią się portfolia bardziej dostosowane do moich indywidualnych potrzeb, więc po prostu kontynuuję przeszukiwanie tutaj i wybieram ten, który uważam za najbardziej odpowiedni dla mnie. Pamiętaj, że wszystko, co się tutaj pojawia, jest w pełni personalizowalne. Wybierzmy na przykład ten projekt tej dziewczyny, aby zobaczyć, jak można go dostosować. Klikamy na niego, a tutaj pojawią się wszystkie strony, które są nam potrzebne. Możemy wykorzystać wszystkie, które się tutaj pojawiają, lub tylko dwie z nich, a nawet użyć projektów innych, które są podobne. W tym przypadku używamy tej, więc klikamy po prawej stronie, gdzie jest napisane personalizuj ten szablon. A teraz to się załaduje. Po prostu zaczniemy ją konfigurować. Pamiętaj, że wszystko jest całkowicie personalizowalne, dlatego za każdym razem, gdy przesuwasz kursor nad elementem, pojawi się informacja, co możesz personalizować. Na przykład, gdy przesunę kursor nad tekstem, pojawia się fioletowy prostokąt.
Oznacza to, że klikając mogę zmienić ten obszar, czyli to, co jest wewnątrz prostokąta, w tym przypadku tekst. Jeśli chcę go zmienić, aby zamiast strony była jedynka, bo chcę bardziej minimalistycznie, to wpisuję tam. Następnie, jeśli tutaj nie chcę, aby cokolwiek się pojawiało, lub jeśli na przykład czcionka, czyli styl pisma mi się nie podoba, to po prostu wybieram ją tutaj, klikam na nią i pojawi się rodzaj czcionki. Więc mogę ją tutaj zmienić, mogę wybrać na przykład tę, jeśli bardziej mi się podoba, to już zależy od tego, czego naprawdę potrzebujesz. Osobiście polecam pozostawienie domyślnej, ponieważ zazwyczaj projektanci tych portfeli wybierają czcionki dostosowane do projektu samego portfela, więc zostawimy tę początkową. Tutaj data jest wyraźnie nieaktualna, więc możemy powiedzieć, że możemy ją ustawić od dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego piątego lub jeśli to tylko portfel z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to możemy wszystko usunąć i zostawić tylko dwa tysiące dwudziesty piąty. Następnie na górze możemy zmienić na stronę internetową, więc możemy tutaj wpisać dowolną stronę, na przykład wpisuję coś takiego jak web kropka com. Następnie, jeśli chcesz, możesz zmienić imię. Powiedzmy, że chcesz zostawić tylko, nie wiem, przypadkowo nazywasz się Wilson, więc zostawiasz tutaj po prostu Wilson, a tutaj, jeśli chcesz, aby było tylko portfel, to usuwamy to i tak to wygląda. Oczywiście tę fotografię również możemy zmienić. Ciekawe w tym wszystkim jest to, że można to dostosować do własnych upodobań i żeby było to coś osobistego, więc jeśli to twój portfel, to idea jest taka, aby dodać tutaj swoje zdjęcie. Jeśli nie, to można je po prostu zmienić. Klikamy na zdjęcie, wybieramy opcję edytuj w górnej części, a po lewej stronie pojawi się to. W tym przypadku możemy nie tylko zmienić samo zdjęcie, ale także dodać pewne efekty, zmienić na przykład filtr, aby pojawiły się inne kolory lub, jak wspomniałem, zmienić zdjęcie. W tym celu przechodzimy tutaj do sekcji elementy i możemy szukać na przykład modelki, a pojawią się inne modelki. Powiedzmy, że chcę to zmienić i zamienić na przykład na te, więc po prostu przeciągam, było zdjęcie osoby i je zmieniam. Ale jak mówię, idea tutaj jest taka, abyś mógł również to zmienić, czyli abyś mógł dodać swoje własne zdjęcia. W tym celu zobaczysz tutaj sekcję przesłane, więc klikasz tutaj i wybierasz przesyłanie zdjęć, a wyobraźmy sobie, że chcę umieścić to zdjęcie pingwinów, z jakiegoś powodu może to być portfel fotograficzny, więc umieszczam je tutaj, a ono automatycznie się zmienia i zobacz, że filtr również dostosowuje się do nowego zdjęcia, które dodaję. Tak samo mogę przeciągnąć inne zdjęcia, powiedzmy, że chcę te jabłko tutaj, więc przeciągam je, to są zdjęcia, które pobrałem z internetu i mogę je tutaj umieścić, więc powiedzmy, że chcę je umieścić tutaj i zmienia się całkowicie, to jest, jak mówię, całkowicie personalizowalne. Teraz mamy tę przestrzeń tutaj i wracamy do głównego tematu. Wyobraźmy sobie, że już to spersonalizowaliśmy dobrze, teraz schodzimy niżej i ponownie aktualizujemy wszystko, więc powiedzmy, że tutaj jest dwa tysiące dwudziesty piąty, następnie tutaj nie jesteśmy modelkami mody, tylko po prostu modelkami i aktualizujemy również to zdjęcie. Następnie ponownie przechodzimy tutaj i przesyłamy jakieś inne zdjęcie, na przykład mam tutaj inne zdjęcia, więc dodajemy jedno z nich, na przykład to i dodajemy je tutaj, powiedzmy, że to portfel rysunkowy.
Czyli może być tym, czym chcesz, to już jest dostosowane do ciebie. Tutaj znów nie chcemy, by pojawiała się strona, tylko numer dwa dla większego minimalizmu. W sekcji O mnie możesz zmienić tekst, jeśli chcesz. Może się okazać, że nie pasuje do ciebie, więc możesz go zmienić. Tekst w opisie też możesz zmienić i napisać, co opisuje, na przykład jeśli to portfolio rysunkowe, na czym jest inspirowane, jakie wykonałeś i tak dalej. I tutaj mamy to zdjęcie, które, jak ci mówię, możesz dostosować do swoich potrzeb, więc może się zdarzyć, że to zdjęcie tutaj niczego nie wnosi. Usuwamy je, usuwamy zdjęcie i możesz to powiększyć, bo może nie podoba ci się, jak to wygląda. Więc po prostu piszesz więcej tekstu może być, więc umieszczasz go tak i wypełniasz w bardziej estetyczny sposób, aby lepiej pasował do projektu i tak to tutaj wygląda. Dobrze, jak już mówiłem, resztę możesz skonfigurować samodzielnie, możesz tutaj zmienić zdjęcia, które się pojawiają, zmienić również tekst, jeśli chcesz, możesz także dodać nowe strony, możesz kliknąć ten przycisk tutaj, może być tak, że chcesz. Brakuje ci więcej stron do twojego portfela, więc tutaj klikasz na duplikowanie strony i ta sama strona zostanie zduplikowana, wtedy używasz tego samego projektu, aby zakończyć, a jeśli nie chcesz używać tych projektów, po prostu klikasz dodaj nową stronę, dodaje się pusta strona i ty osobiście modyfikujesz ją za pomocą wszystkich narzędzi, które są tutaj po lewej stronie, na przykład w elementach i tutaj możesz poszukać na przykład prostokąta, więc szukasz tutaj i mówisz dobrze, ten mi pasuje, więc go dostosowujesz, umieszczasz, wtedy mówisz chcę, żeby sięgał dotąd. Jeśli w tym przypadku naciśniesz rogi tego prostokąta, to co zrobisz, to powiększysz go w zależności od tego, co widzisz, więc możesz go powiększyć w ten sposób, a potem tutaj na górze możesz zmienić kolory, na przykład ten ma czarną ramkę, ale powiedzmy, że nie chcemy czarnej ramki, tylko chcemy, żeby wnętrze też było czarne i w ten sposób wszystko wyglądało zintegrowane i umieszczamy to tutaj. Więc spójrz, teraz możesz konfigurować portfel bardziej według własnego gustu i wszystkie te linie pomocnicze, które się pojawiają, to linie, które służą do określenia, czy na przykład jest dokładnie na środku całego obrazu, na przykład w tym przypadku ten prostokąt dokładnie zajmuje połowę obrazu po prawej stronie i w ten sposób możemy się lepiej i łatwiej kierować, więc dobrze, mamy to. Teraz, gdy już wszystko zaktualizujesz i skonfigurujesz zgodnie z tym, co potrzebujesz, przejdź do góry po prawej stronie, gdzie jest napisane udostępnij i tutaj musisz kliknąć pobierz. Możesz pobrać to w różnych formatach, ale zalecane dla portfela jest pobranie w formacie P D F i w tym przypadku jako P D F standardowy lub P D F do druku, oba mają dobrą jakość. W tym przypadku wybierzemy standardowy i wybierzemy liczbę stron, które chcesz, aby się pojawiły. Możesz wybrać, że chcesz, aby pojawiła się tylko strona jeden i strona dwa, które zmodyfikowaliśmy i tylko te dwie zostaną pobrane. Klikamy zapisz, a następnie ponownie zapisz i pobierz. Tego tutaj nie włączaj, chyba że twój P D F jest zbyt ciężki, ponieważ zawiera wiele plików. W tym przypadku po prostu klikamy pobierz i zaczyna się pobieranie. Poczekajmy, aż się pobierze. Otwieramy go w nowej karcie i zobacz, że tutaj jest bezpośrednio portfel, który stworzyliśmy. W tym przypadku, cóż, możesz dodać więcej rzeczy. Jeśli wrócimy tutaj, mamy również inną możliwość, czyli kliknąć udostępnij i w tym przypadku kliknąć opcję udostępnij link publiczny.
Klikamy i to dosłownie to robi. Tworzymy link publiczny do udostępnienia, więc upewnij się, że każdy może uzyskać dostęp, aby go zobaczyć. Klikasz kopiuj i na przykład otwieramy okno incognito. Wchodzimy na ten link i zauważysz, że jak powiedzieliśmy, że każdy może wejść, nawet pięćdziesiąt osób, to każda osoba, która wejdzie, będzie mogła uzyskać dostęp do tego portfela i przeglądać stronę po stronie to, co stworzyliśmy. I tak właśnie tworzymy portfel. Chcesz na przykład dodać linki? Możesz to zrobić bez problemu. Wybierasz, aby tekst bądź obrazek, najlepiej tekst, prowadził do określonego linku. Klikasz tutaj, następnie trzy kropeczki, a potem link i wprowadzasz adres U R L. Na przykład, jeśli chcesz, żeby tekst kierował do tej samej prezentacji, to go wpisujemy i zapisujemy. Pojawi się w trybie linku. Otwieramy nowe okno incognito, kopiujemy link i przechodzimy do prezentacji. Czekamy, aż się załaduje, przechodzimy do kolejnej strony, klikając i otworzy się nowy link. Masz to, pojawi się informacja, że jest połączony. Kopiujesz link, klikasz kopiuj i zobaczysz, że się zaktualizował. Może to chwilę potrwać, ale pojawi się klikalny link. Klikasz, a otworzy się prezentacja lub link, który sobie życzysz. Widać całą prezentację, wszystkie strony, nie jak wcześniej, kiedy pobraliśmy P D F. Jeśli nie chcesz, aby inne strony były widoczne, klikasz na ikonę oka, która się pojawia, aby ukryć stronę. Ukrywasz wszystkie strony, które się pojawiają, aby nie były widoczne w linku publicznym.